siedem kilometrów i osiemset metrów. dwadzieścia. Dopiero będziemy. Najszybciej.
To na tamten chodnik be szerszy, jak chcesz skręcić.
Tylko sobie możesz przepakować. Gdzie dokładnie schowamy, to zaraz przyjdzie pani przewodnik nam powie.
Państwa, witam serdecznie. Cieszę się, że udało nam się tutaj znaleźć odpowiednie miejsce i znaleźć siebie nawzajem. Ja nazywam się Małgorzata Anna Charyton. Jestem tutaj w Supraślu przewodnikiem, przewodnikiem po, po puszczy. Prowadzę kąpiele leśne czy terapię lasem, może Państwo.
I wcześniej było, że jak on go ujeżdżał, to ten baran, ten, ten, ten młynarz niby, kurde, pijak, no nie? Lasem kręcił.
Jesteśmy w miejscu, tutaj właśnie, gdzie Supraśl dokładnie w tysiąc pięćsetnym roku się zaczynał. Było, generalnie jesteśmy na terenach Wielkiego Księstwa Litewskiego, na terenach Grodzieńszczyzny już, a granica przebiega mniej więcej tam, gdzie wjeżdżaliście od strony Białegostoku, tak, od stamtąd, do skraj lasu. Tereny te zarządzane były przez rodzinę Chodkiewiczów, która siedzibę swoją miała w pobliskim Gródku po południowej stronie puszczy. Roku do tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego jest tu, czyli blisko trzy i pół wieku, kościół unicki. I teraz gdybyście zapytali y, zakonników y, dziś prawosławnych ponownie tutaj w monasterze, y, czy to było fajne, czy nie, y, czy to było dobre, oni by powiedzieli, że to była tragedia. Że, bo zobaczcie, po angielsku Kościół prawosławny to jest Orthodox Church, czyli kościół ortodoksyjny przywiązany do tradycji. Z punktu widzenia towaru trzeba było fachowca, tak? I wtedy właśnie sprowadzono, e, sprowadzono zakon ogrodnika fachowego i wybudowano mu taki domek zadobyczny. O co tutaj chodzi? Jesteśmy w jednym z dwóch muzeów, które poświęcone są wyłącznie ikonom. W kraju są tylko dwa takie.
I parę, które, które jeszcze ma dość duże zbiory. Ponad tysiąc eksponatów tutaj i proszę Państwa, większość z nich pochodzi, uwaga, uwaga, mimo że jesteśmy w przestrzeni, w której ta ikona funkcjonuje w życiu codziennym naturalnie, większość z tych ikon, które tutaj zobaczymy, pochodzi z Rosji i zostały pozyskane na granicy państwa polskiego w czasie, znaczy z przemytu. Bo to jest materiał y, drobny, poręczny, a jednak bardzo cenny. Język słowiański, od którego wykształcił się później rosyjski czy polski. Często mylony z rosyjskim, ale to jest nie, nie grażdanka, ale cyrylica. E, A w tej, no właśnie na końcu języka.
Uciekło też mi to słowo.
W związku z tym, jak taki chrześcijanin obrządku wschodniego umie czytać cyrylicę, to każdą ikonę jest w stanie rozpoznać. Przy czym w cyrylicy naturalistyczne, nie taki schemat, prawda?
Życie duchowe dla człowieka wierzącego w ikonę jest
Przejdziemy sobie do następnej sali i proszę, żeby Państwo wchodząc zwrócili uwagę na te krzyżyki, które znajdują się po prawej stronie na ścianie w małych gablotkach. Jesteśmy teraz w sali, która jest poświęcona krzyżom i ikonom metalowym. To, co widzieliście w tych małych gablotkach. Tutaj mamy taką dioramę, która wypływa aż na podłogę i pokazuje takie ważne święto prawosławnych, które ma miejsce w połowie stycznia. Jak przyjeżdżają, zobaczcie zresztą pod spodem ona ma błękitną szatę tutaj na tym. Dopiero na wierzchu później wtórnie to zostało odwrócone. I dzisiaj z tego powodu w naszym świecie zachodnim dziewczynki ubieramy na różowo, a kobiety w czerwone suknie, a mężczyzn w granatowe garnitury do ślubu. Wystają troszeczkę i można się zaczepić. Eee, nieco. Jesteśmy w sali poświęconej ikonom tworzonym przez staroobrzędowców. A kto to byli staroobrzędowcy? W latach siedemdziesiątych siedemnastego wieku jeden z namiestników tego kościoła prawosławnego na Rusi się zdenerwował, bo zorientował się, że w różnych częściach Rusi ludzie właściwie odprawiają różne obrządki.
Jesteśmy teraz na terenie tych, gdzie kiedyś istniały właśnie te ogrody monasterskie, takie duże, rozległe, kontemplacyjne przestrzenie. Teraz ten park jest świeżutko wyremontowany, ale właśnie powstał na wzór ogrodów monasterskich, które były tutaj, istniały tu w okresie unickim. Pytacie od razu. Staniemy sobie tutaj w cieniu. Zaczęliśmy tę część spaceru od informacji na temat bogatego barona Zacherta, który kupił tutaj wszystko, a pochodził sam z tych terenów, gdzie ludność etniczności niemieckiej dominowała. Natomiast on sam miał żonę z rodu polskiego. Jak kupił te tereny, to tu na pograniczu ta żona stwierdziła, że trzeba wspierać kulturę.
Trzy, cztery, dwanaście.
Jesteśmy przed Domem Ludowym w Supraślu. To jest taki budynek, który pochodzi z dwudziestolecia międzywojennego. Architektura modernistyczna, tak szybciutko wam powiem. Ale co jest ciekawe, u nas w drewnie. Pojedziecie do wielu, wielu miast w Polsce, znajdziecie dziesiątki, setki takich budynków, ale zawsze będą murowane. A my mamy drewniane.
Byłem gitarę.
To regularnie, ale widziałam tam, wiem, że tam
Odcinki obejrzałam. To był tak, tak?
Tak,
Jak sztucznie wyglądają, nie?
Wyróżnienie,
Nie, nie, został kompletnie najlepiej zachowany zabytek.
Do Muzeum Sztuki Drukarskiej i Papiernictwa, no ale parę słów temu zabytkowi się należy. Tutaj w tym okresie unickim, tak jak Państwu opowiadałam, na tyłach ogrodów monasterskich zbudowano prostą ziemiańską willę. Kiedyś. Tak, to nie to, co widzimy dzisiaj. Czy, czy jedzie z nami księgowa dzisiaj? Księgowa została. No, w każdym razie był to dom ekonoma klasztoru, kiedy było dużo zakonników, duże